Kawalerski rozbity klub, Piorunowicz, Piorunowicz, Puch kawalerski rozbity klub. Tak nas przechytrzył, tak się odmienił, najzagorzalszy kobiet wróg. Wszystkim nam teraz przyjdzie się żenić, Puch kawalerski rozbity klub. Wszystkim nam teraz przyjdzie się żenić.
Puch kawalerski rozbity klub.
Im więcej kawy pijesz, tym więcej pragniesz pić. Różowy kacy diabeł, to drogi ducha stan. Kobietom i szampanem bez przyczyny nie gardź pan.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że przedstawię. Reżyseria Justyna Celeda. Scenografia Grzegorz Małecki. Kostiumy Renata Godlewska. Choreografia nieobecny dzisiaj Zbigniew Szymczyk. Kierownictwo muzyczne Dariusz Różankiewicz.
Aranżacje nieobecny niestety Jakub Lubowicz. Przygotowanie wokalne Agnieszka Szydłowska. Asystent reżysera Anna Andrzejewska. Reżyseria światła Mirosław Bulczak. Reżyseria dźwięku Tomasz Woj- Bojkowski, Przemysław Mrówka. Produkcja Mirosław Niebodajew. Spektakl prowadzi Iwona Paprzycka-Kot. O, Iwona, o, to się, ukłoń się, ukłoń się!
Kobieta jest jak szampan, a szampan co tu kryć? Im więcej kawy pijasz, tym więcej pragniesz pić. Różowy kasydianer, to błogi kupa stan. Kobietą i szampanem bez przyczyny nie karć. Im więcej kawy pijasz, tym więcej pragniesz pić. Różowy kasydianer, to błogi ducha stan. Kobietą i szampanem bez przyczyny nie karć.